Witam na kanale Kwasogranie. Ostatnie mecze przyniosły nam pięć punktów, dwa remisy, jedno zwycięstwo. Zwycięstwo nad Koroną Kielce otworzyło, mam nadzieję, serię zwycięstw w tym sezonie. Jak zawsze wrzucamy na początku naszą młodzież do trenowania, nic nie zmieniając. Zobaczymy, jaki najbliższy mecz. Oczywiście Legia Warszawa przed nami. Rzucimy sobie okiem na terminarz. Zagłębie Lublin, Lech Poznań. Ok. Bates może już w tym meczu wrócić do zespołu. I tak też się stanie. Bates, wrzucimy go tutaj za Sajdaka. Ale Sajdaka chciałbym wziąć, bo on pokazuje rzeczywiście, że potrafi zrobić różnicę wchodząc z ławki. Więc myślę, że będzie bardzo fajnym zmiennikiem. Na, na razie zostawiam ten skład, no bo zwycięskiego składu można powiedzieć, że się nie zmienia. No jedyna zmiana przy tym Sajdaku, ponieważ Bates jest moim podstawowym e, pomocnikiem, więc na ten moment wraca po e, przerwie spowodowanej złapaniem czerwonej kartki. A ja zapraszam Was w takim razie na mecz z Legią Warszawa.
Mogę powiedzieć tylko, że straciliśmy dwa punkty ze względu na to, że w ostatnich sekundach meczu Pekart wyrównuje. Wydawało mi się, że byliśmy stroną przeważającą, mimo tego, że ze statystyk to w ogóle nie wynikało, ale Ł K S Łódź cały czas kontrolował grę. Jakieś lekkie rozluźnienie, ostatnia akcja, no i niestety Malarz został pokonany. Muszę popracować nad koncentracją w ostatnich minutach meczu. Przyszła oferta za Łukasza Wolsztyńskiego za milion euro. Ciekawa opcja. Na razie jej nie odrzucam, bo nie wiem, co się wydarzy. Mamy też jakieś zobowiązania, cele finansowe. No, przepraszam, mamy też tutaj wyznaczone cele przez nasz zarząd. Ukończy sezon z trzema milionami w budżecie.
Sprzedając takiego piłkarza na pewno byłoby nam bliżej do realizacji tego celu, ale też Wolsztyński no jest kluczowym zawodnikiem. Wiadomo, no teraz siedzi na ławce, ale wchodzi w ostatnich minutach i jest na pewno groźnym zawodnikiem, a dostanie na pewno szansę w Pucharze Polski. Na ten moment siódma pozycja. Raków Częstochowa jeszcze nie rozegrał swojego meczu, może być w pierwszej trójce. Może też tutaj zobaczymy, no Wisła Kraków może nas jeszcze dogonić. Na początku wiadomo, ta tabela to są pierwsze mecze, kształtuje się w ten sposób. Różnice punktowe są niewielkie, ale mam nadzieję, że w tym sezonie Ł K S Łódź będzie przynajmniej w środku tabeli. Przejdziemy w takim razie do rozwoju piłkarzy. Jak co tydzień spełniamy ten obowiązek. Dalej. Mecz czeka nas teraz z Zagłębiem Lublin. Szkoda tego remisu z Legią. Mecz był prawie wygrany. Ciężko powiedzieć, dlaczego właśnie te końcówki nie wychodzą. Ł K S Łódź właśnie bardzo dużo bramek traci. Tracił i w czasie przygotowań, i w tych pierwszych meczach Ekstraklasy praktycznie na samym końcu. No nie ma tego skupienia. Będę musiał na to zwrócić uwagę, żeby, tak jak wspominałem, no działało to bez zarzutu, tak? Żeby nie powtarzały się takie już sytuacje. Przejrzymy sobie zawodników, których podrzuca nam e, dział scoutów. Jest Pasza, jest ten Palcicki, Tymoteusz Klupś. No, byłaby to fajna alternatywa dla Dalewa. Mateusz Szwoch, też ciekawy zawodnik. Tutaj zobaczymy jeszcze tą ligę angielską, ale wydaje mi się, że za niedługo przerzucimy gdzieś do innego kraju naszą uwagę. Niech obserwuje tego bramkarza Traversa. Może być on poza naszym zasięgiem finansowym, ale zobaczymy. Tutaj Simon Moore, milion euro.
Na pewno jest lepszym bramkarzem niż Malarz, aczkolwiek nie mogę powiedzieć, w ostatnim czasie Malarz naprawdę staje na wysokości zadania i nie wpuszcza tych bramek tak dużo i nie popełnia takich błędów, jak popełnia, popełniał wcześniej, tu z wyrzutami, z podaniami do obrońców. No, zdarzały mu się takie sytuacje, gdzie rzeczywiście te błędy były nagminne. Zobaczę sobie jeszcze na wytyczne, bo może członek podstawowej jedenastki, może właśnie zmienimy wytyczne. I zobaczymy, jakich zawodników teraz będzie wyszukiwał nasz scout. Wiadomo, jest to bardzo ogólne szukanie, ale na ten moment oferta wycofana. Okej. Ja i tak nie zamierzałem go sprzedawać, więc Holmes Denis, ja go pamiętam z Bristol Rovers, więc chętnie sobie go zaobserwuję. Może go kupimy, żeby tutaj wzmocnił naszą lewą stronę. Popatrzę na prawą stronę. Adrian Lopez. No, ciekawy bardzo zawodnik. Niech będzie. Dobra, na ten moment zobaczymy, jak będzie wyglądał zespół w meczu z Zagłębiem. Nic nie zmieniamy, skład zostaje ten sam. Wejdą jacyś zawodnicy z ławki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapraszam do oglądania.
Nie wierzę. Doliczony czas gry i Zagłębie Lublin zdobywa bramkę. Kolejny raz przegrana w ostatnich minutach meczu, co ja mówię minutach, ostatnich sekundach meczu. To musi się zmienić, to fatum musimy przerwać. Nie może być tak, że mecz jest zremisowany albo wygrany i nagle tracimy bramkę w ostatniej sekundzie, w ostatniej minucie. Dziewiąte miejsce na ten moment. Kolejny mecz za niedługo nas czeka z Lechem Poznań. Zobaczymy, jak tutaj działają nasi skauci. Na pewno będą jakieś zmiany, będą jakieś zmiany w zespole. Już patrzymy, tych zawodników teraz wyszukuję troszkę więcej. No i dobrze o to chodziło, bo może akurat znajdziemy jakąś perełkę. No ten Adrian Lopez, no on wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Jeśli uda nam się jeszcze go kupić, no byłoby coś pięknego sprowadzić takiego piłkarza do składu. Popatrzymy teraz na naszą ekstraklasę. Czy ktoś tutaj się nowy pojawił? Damian Bochnar, bardzo dobrze. Ciekawy zawodnik. Cenowo półtora miliona, dużo. Taras Romańczuk, bardzo fajny zawodnik. Defensywny troszkę obrońca. Ok, i zobaczymy teraz ligę angielską, bo tu chyba też przybyło kilku zawodników. Dobra. Przejdziemy zatem do meczu z Lechem Poznań i przez chwilkę oferta transferowa Vitesse na razie odrzucimy. Bursztyński na razie nie jest na sprzedaż. Wbiegnie w meczu z Lechem Poznań W pierwszej jedenastce Bates Dominguez zostanie Tonew. Zastanawiam się nad Tonewem, czy nie wystawić go na sprzedaż, bo na razie Dominguez bardzo dobrze sobie tutaj radzi. I po prostu myślę, czy by Dominguez nie został w podstawowym składzie, a Tonew został wystawiony, bo mamy jeszcze w wodzie Wróbla, tak? Więc jakby możemy jeszcze korzystać z Wróbla gdzieś tam na końcówki. Sobociński widać, że jest zły, gdzieś mu lecą statystyki. Będę musiał zastanowić się w takim razie nad jakąś rotacją w najbliższych meczach, ale ten, ta obrona nie jest zła. No, tracimy oczywiście głupio bramki w ostatnich minutach, ale ogólnie nie tracimy tak dużo bramek jak wcześniej. Zapraszam na mecz z Lechem Poznań.
Szczęśliwy remis z Lechem Poznań. Ł K S nie istniał w tym meczu, ciężko było wyprowadzić akcję. Obrona, żelazna obrona dawała radę. Nasi wysocy obrońcy przecinali każde dośrodkowanie, blokowali każdy strzał przeciwnika. Naprawdę spisali się bardzo dobrze. Malarz też bardzo dobrze punktował. No, czego nie mogę opowiedzieć o ofensywie. W dziewięćdziesiątej minucie List, cudowna akcja, praktycznie sam na sam z bramkarzem, strzał w środek bramki. Mógł zostać bohaterem, no stało się inaczej. Dziękuję za, za ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, komentowania i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków Kwasogrania. Pozdrawiam, cześć.